Witajcie kochani, to jest mój, mój Renault Master Long Base i wiem, że wielu z Was ma bardzo dużo problemów. Próbowaliśmy też sami je znaleźć na różnych grupach, <laughs> niestety się nie udało, a chodzi o drzwi. Chodzi o drzwi i z przodu cały czas po prostu pipka i pipka i pipka, że drzwi są niezamknięte, że drzwi są niezamknięte i cały czas jest z tym problem i <laughs> jechaliśmy tak do Chorwacji, do Polski i po prostu jest to nie do zniesienia i, i próbowaliśmy różnych sposobów i naprawdę wyszukać wszędzie i ponieważ żeśmy nic nie znaleźli i sami wpadliśmy na ten pomysł, co tu zrobić, więc chcę Wam teraz przedstawić, jak to zrobić, żeby pozbyć się tego dźwięku i żeby, żeby już więcej Wam to nie pipkało. Tak więc, jak mówiłam, momencik, wejdę do środka. Więc tutaj w tym miejscu z dłuższym czasem to po prostu przekręca nam się w drugą stronę i przez to niestety to nie styka tutaj. O, i, i dlatego mamy ten nieprzyjemny dźwięk z przodu. Sorry, że taki jest prosty język, ale próbuję Wam po prostu pomóc, żebyście rozwiązali problem u siebie. Więc kawałek taśmy, kawałek taśmy, słuchajcie, tą taśmę naklejacie tutaj, ale zanim to nakleicie, weźcie sobie chyba tetytka, nie wiem jak to się nazywa po polsku. Bierzecie to, wkładacie tam w środek, tak, żeby to troszeczkę było odgięte i potem przyklejacie taśmę i koniec problemu. To jest wszystko, co musicie zrobić i trzy miesiące jeździmy i od trzech miesięcy nie ma żadnego pipkania, problem rozwiązany. Także możecie powiedzieć swoim znajomym, którzy mają problem z Renault Master i chyba wiem, że inne vany też mają ten sam problem, także możecie powiedzieć swoim znajomym, że problem jest rozwiązany i naprawdę od tego momentu nie zapipkało nam ani razu, więc to taki szybki sposób i mam nadzieję, że, że, <laughs> że będziecie w końcu spokojniejsi i wasze podróże będą dużo, dużo przyjemniejsze. No, także to by było na tyle. Kawałek taśmy, to pod spód i sprawa rozwiązana i pipkania nie ma. No, także to by było na tyle. Um, no i piszcie w komentarzach, czy rozwiązaliście swój problem. Do usłyszonka.